Zaopiniowanie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia Programu Ochrony Zdrowia na 2013 rok. Pani kierownik, dziękujemy bardzo. Pani kierownik jest numerem. Proszę się uaktywnić.
9. Ja już nie wiem, czy coś dodawać. To jest wypełnienie jakby woli Rady z grudnia.
To jest to, co rozmawialiśmy odnośnie... Ale jak to z umowami na 2013 rok połączycie?
No w tej chwili, znaczy jakimi umowami, bo tu mówimy o rehabilitacji i jakby ten zapis będzie możliwy do realizacji w momencie, kiedy dostaniemy środki, a te, z tego co wiem od pani skarbnik, są zabezpieczone w projekcie zmiany do budżetu, który ma być jutro na sesji.
Te, które są realizowane. To proszę mi wytłumaczyć jedną wątpliwość. Ale nie zostały podpisane żadne umowy na rehabilitację jeszcze?
Na rehabilitację mamy tylko i wyłącznie z Caritas tą trzyletnią.
Wieloletnie. Okej. A co zrobimy, jeśli w uchwale zmienią się zapisy, że dotyczy tylko Kędzierzyna? Jak będziemy od Caritasu wymagać, że tylko dla Kędzierzyna? A, panie mecenasie, czy jeśli wprowadzimy zmiany do programu Programu Ochrony Zdrowia, w którym będziemy wymagać, żeby rehabilitacja dotyczyła mieszkańców Kędzierzyna, czytaj wyłącznie Kędzierzyna, a mamy podpisaną umowę wieloletnią z Caritasem i nie mamy kontroli i nie wiemy na pewno, czy są rehabilitowani tylko mieszkańcy Kędzierzyna, czy w związku z zmianą programu ochrony zdrowia, wokół którego ta umowa obowiązuje z Caritasem,
To znaczy, z tym, że jeżeli chodzi o Caritas, to oni otrzymują dotacje na troszkę innych zasadach. Ja przepraszam, że się wcinam.
no ale jak zmieniamy program, właśnie to mnie zastanawia.
Natomiast generalnie cała ta nasza pomoc ma być skierowana do mieszkańców Kędzierzyna-Koźla i Caritas taką pomoc świadczy mieszkańcom Kędzierzyna-Koźla, zarówno w opiece, nie tylko i wyłącznie.
Tylko i wyłącznie? No właśnie.
Natomiast też otrzymują dotacje z innych gmin, z tego co nam wiadomo, na realizację tych zadań. W związku z czym zarówno gmina Reńska Wieś, jak gmina Pawłowiczki wiem, że takie dotacje przyznaje. W związku z czym no, też trudno tutaj, bo to nie jest w formie list, jak Państwo wiecie, list osób korzystających z usług, tylko to są środki przeznaczone na dofinansowanie wynagrodzeń i dofinansowanie
A te nowe umowy będą też na tej samej zasadzie, czy będą już na świadczenia?
pomieszkań. Nie, nie, nie. Ten zapis, który teraz wprowadzamy, ma jakby wyjść naprzeciw temu oczekiwaniu, by realizować to w formie takiej jak badania profilaktyczne, czyli my rozpisujemy konkurs na realizację tego świadczenia i też w tej formie chcemy to rozliczać, czyli otrzymujemy listę osób, które skorzystały.
Czyli tak jak w ZOZ-ie są badania profilaktyczne.
Dokładnie tak samo. To ma być tylko i wyłącznie w tej formie, natomiast w momencie, kiedy skończą się umowy wieloletnie, będziemy się zastanawiać, jak podejść do tego tematu i czy przypadkiem formy finansowania nie warto byłoby zmienić.
Wszystko jasne. Caritas.
Myślę, że to jest dobry kierunek bardzo.
Dobra. Kto jest za zmianą? Pani Odulińska, przepraszam.
Znaczy ja tylko chciałam dodać do tego, co pani kierownik powiedziała, właśnie to mi się wydaje jest związane z tym, o czym żeśmy dyskutowali, że Caritas dostaje pieniążki i nie mam nic przeciwko temu, jeżeli dostaje, umowa jest, tylko że z tego nic dla mieszkańców nie wynika, żadnych dodatkowych zabiegów.
Tak, Nie wiadomo.
Nie?
Przechodzimy do głosowania. Kto jest za zmianą projekt uchwały w sprawie Programu Ochrony Zdrowia na 2013 rok w proponowanym kształcie? Kto jest za? Jednogłośnie.